Witam w kolejnym odcinku. Dziś parkuję traktorek kosiarkę w inne miejsce. Tak to wygląda. Także zaraz idziemy go zaparkujemy, bo tutaj musiałem zrobić miejsce na trzy P. Bo tam go będę rozbierał i potrzebuję więcej luzu. I on mi tam przeszkadzał, także będzie musiał trochę postać na dworze ten sprzęt. A teraz zrobimy rundkę tym sprzętem, przejedziemy się. Włączamy mu trójeczkę od razu. Dobrze, już trójeczka będzie. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, o. Jedziemy, o, i gazu. I se lecimy trójeczką. Fajnie się jeździ tym ciągniczkiem tak samo. Także on mi służy do cięcia trawy. Jak trawa urośnie, to kiedyś nagram dłuższy odcinek z cięcia, z cięcia trawy tym ciągniczkiem, nie? O, chodzi jak wyleta. O. Stał całą zimę. No a teraz go parkujemy do tyłu. Tam mam beczkę. Ciężko mi nagrywać i jechać. No ale maszynka cofa do tyłu. Lecimy na luz. Tu patrzę, jakaś stara deska. Nie wiem, czy nie z, nie z gwoździem nie z dwukółki spadła. Tu go zaparkujemy. Ten sprzęt. Także na razie musi postać na dworze, bo nie ma na niego miejsca. Ja tam lubię mieć luź, jak coś robię, dlatego go tutaj postawię. Niech sobie stoi. Włączamy wsteczny i cofamy do tyłu. I sobie stał pod drzewem. O. Elegancusio. On się zmieści. O, między beczkowóz. Na styki będzie wchodził. Damy go jeszcze może pod drzewo trochę. O. I niech tu sobie stoi. Pod tym drzewem. Idę go zgaszę, wodę spuszczę. O, jeszcze bardziej. No i dobra. Dam mu pod koło, żeby nie uciekał, bo nie ma hamulca ręcznego.
A, woda już ciepła. Sprzęt śmiga. Na styk zaparkowany. Dobra. Gasimy. Gasimy i spuszczamy wodę. Na razie niech sobie stoi i czeka. Aż się do niego wezmę. On jest na chodzie, naprawdę nic mu nie brakuje. Tylko tyle, co z tego koła powietrze schodzi. Z tego właśnie tutaj. Teraz zapaliłem go z kolby, ale tu wykombinuję jakiś akumulator. Bo nie chce mi się go palić z kolby, powiem szczerze. Nie wiem, chyba za stary jestem. <laughs> Bo żartuję. Ale nie chce mi się go palić z kolby. On tu ma ładnie o guziczek i się tylko robi tak. I się go odpala. Tam są klemy, jest rozrusznik, zaraz pokażę. O, tu jest rozrusznik do niego. Także spokojnie sobie będzie działał. Tu jest wieniec i wystarczy, tak? Może zostawię go na biegu. Raczej go nie odpali sam, bo nie ma akumulatora, także nikogo nie rozjedzie. Jak będę odpalał, to wtedy dopiero ja tu będę ingerował, czyli ja będę o tym myślał. Spuścimy wodę. O! Woda już leci. Żeby nam bloku nie rozwaliło. Już ta woda wolno leci. No ale leci, dobra. Może coś tam się delikatnie przypchało, nie wiem. Także na razie niech stoi tutaj. Tu stoi moja skubareczka. Mam trochę tego złomu. Nie wiem dlaczego ja lubię ten złom. Czasami tam coś się spodoba, to człowiek kupi, potem się z tym namorduje, narobi. Nakombinuje, nacuduje. A potem, a potem jak to się mówi, bierze i jak już zrobi, to już emocje wtedy spadają i szuka czegoś nowego do zrobienia. Także tyle w tym odcinku. Pozdrawiam.